Lubisz, gdy po plecach przechodzą ci ciarki i boisz się spojrzeć tuż za siebie? Oto top pięć najstraszniejszych gier na Halloween. Zaczynamy z hukiem Alan Wake dwa. To nie tylko horror, to koszmar pisarza. Każda scena wygląda jak sen, z którego nie możesz się obudzić. Pisząc na maszynie, tworzysz skrypt, który zmienia rzeczywistość, odblokowując ukryte ścieżki. Snop światła z latarki pomoże ci pokonać wrogie cienie. Kapitalna grafika, świetna muzyka, wciągająca fabuła i ultra straszne jumpscary. To jedna z najbardziej klimatycznych gier ostatnich lat. Numer cztery. Outlast. Klasyk grozy, w którym kamera z noktowizorem jest naszą jedyną szansą na wyjście cało z opętanego ośrodka. Bez broni od zguby dzieli nas jedynie szybkość, spryt i zabawa w chowanego. Jeśli nie grałeś, załóż słuchawki, przygotuj się na krwawą jatkę, braci paróweczka i niepokojące sceny. Na trzecim miejscu Resident Evil siedem Biohazard. Zapuszczona chałupa w Luizjanie, obłąkana rodzina Bakerów i klimat, jak z najlepszych horrorów klasy B. Dużo krwawej jatki, odcinanych kończyn i ciągłe poczucie zagrożenia. To wszystko podkręcone ciekawą fabułą i pierwszoosobową kamerą. Gorąco polecam, straszniejsze niż Resident Evil Village. Drugie miejsce Who's at the Door. Krótka, ale cholernie niepokojąca gra indie. Siedzisz w domu, ktoś puka, a ty nie wiesz, czy anomalie, które widzisz, to prawda, czy zwidy. Weźmiesz tabletkę i przejdziesz do następnego dnia, czy pomylisz się i zaczniesz od początku. Niby prosta, ale napięta atmosfera, dźwięki, jumpscary i graficzne obrzydlistwa potrafią siąść na psychę. Mortuary Assistant. Gra, która wzięła mnie z zaskoczenia. Jako asystentka w prosektorium odbywamy nocną zmianę sam na sam z trzema truposzami w chłodni. Szybko okazuje się, że jedno z ciał jest opętane przez ducha, który chce się wydostać. Zwidy, omamy dźwiękowe, przerażające wizje, jumpscary i balsamowanie zwłok. Czy odgadniesz rodzaj ducha, dobre zwłoki i zdążysz posłać chochlika do pieca, zanim cię opęta? A ty? Jaka jest twoja idealna gra na Halloween? Podziel się z innymi w komentarzu i koniecznie zaobserwuj po więcej list, growych nowości, retro gamingu i live'ów z horrorów. Na razie!